Witajcie na następnej wyprawie. Dziś udamy się do ogromnego podziemnego kompleksu Titan, gdzie w jego podziemiach dalej spoczywa międzykontynentalny pocisk balistyczny. Na pewno kojarzycie z filmów, jak prezydent Stanów Zjednoczonych wydaje rozkaz wystrzelenia głowic balistycznych, operatorzy przekręcają klucze, a z podziemnego silosu wyłania się ogromna rakieta z głowicą termojądrową. Po latach okazuje się, że nie była to hollywoodzka fikcja, tylko w okresie zimnej wojny takie tajne kompleksy rzeczywiście znajdowały się na terytorium U S A. A to wszystko zgodnie z doktryną przetrwać pierwszy atak nuklearny wroga, a w odwecie wystrzelić głowice jądrowe i zalać nimi jego terytorium.
Zaczynamy od briefingu.
Briefing Międzynarodowych Sił e, Kosmicznych. E, wybrali tutaj najlepszych z najlepszych do tego, abyśmy przeprowadzili tajną misję, e, z, można powiedzieć, spenetrowania Księżyca i Marsa.
Spenetrowania. I zaczynamy od silosów atomowych.
Tak, najpierw musimy wiedzieć, jak działały silosy atomowe, żeby potem wiedzieć, jak się wystrzelić na Marsa. Powiem wam, że jestem dumny z tego, że wybrali mnie spośród ośmiu miliardów ludzi i akurat się tak trafiło, że też wybrali Łukasza i Kubę.
Przypadek.
<laughs> Całkowity przypadek.
Wcale to nie było ustawione.
The theory is that since neither side could win a nuclear war, that neither side would start one.
Zostaliśmy wdrożeni mały briefing, idziemy na końcu, żeby móc swobodnie rozmawiać. Teraz idziemy do centrum dowodzenia, gdzie przeprowadzimy symulację takiego wystrzelenia rakiety. Potrzeba będzie dwóch ochotników. Jeden się zgłosił, więc musimy działać tak, żeby jeden z nas też był drugi.
Gdzieś tam będzie wejście do silosów.
Tu jest chyba wejście. To.
A, już jest.
No.
Już znaleźliśmy.
No niestety, żeby tutaj nagrywać w samotności, że tak powiem, tylko my i przewodnik, to chcieli chore pieniądze, więc jest jedyna opcja, to jest iść ze wszystkimi po prostu.
Zanim wejdziemy do podziemnego silosu z głowicą międzykontynentalną, to chciałbym podkreślić, jaki to był ogromny obiekt i jego cała budowa oraz nawiązać do partnera dzisiejszego odcinka. Najlepszym przedstawieniem skali tego przedsięwzięcia będzie kasa. Na ówczesne czasy budowa jednego kompleksu kosztowała prawie osiem i pół miliona dolarów, a jedna rakieta ponad dwa miliony. Na dzisiejsze czasy jest to kwota rzędu stu dziesięciu milionów dolarów, co jest równowartością w zaokrągleniu około trzy i pół tony złota. A jak wiadomo, Stany nigdy nie oszczędzały na zbrojeniu, tym bardziej, że złoto moim zdaniem jest jedną z lepszych form ulokowania pieniędzy, przechodząc płynnie do partnera dzisiejszego odcinka, firmy Goldsaver. Goldsaver, będący częścią działającego od piętnastu lat w Polsce zaufanego dostawcy złota Golden Mark, to sklep internetowy, gdzie można bezpiecznie, wygodnie i na własnych zasadach, bo po kawałku kupić swoją własną sztabkę złota o wadze Jednej uncji. Po zarejestrowaniu w sklepie goldsaver kropka p l możesz kupić sztabkę, że tak powiem, w kawałkach na własnych warunkach już od pięćdziesięciu złotych. A po każdej transakcji otrzymasz fakturę. Gdy zgromadzisz złoto na jednouncjową sztabkę złota, odbierasz je w salonie Golden Mark, w paczkomacie lub kurierem. Natomiast niezależnie od tego, ile posiadasz w danym momencie złota, możesz je sprzedać w każdym momencie. Jeśli chciałbyś sprawdzić Goldsaver, to w opisie filmu umieszczamy link, gdzie przy rejestracji nowego użytkownika otrzymasz bonus sto złotych na pierwszą sztabkę złota, a my teraz wejdźmy do podziemnego silosu.
Wchodzimy do silosa. Pan nam otwiera drzwi. Okej. Mamy do przejścia pięćdziesiąt dwa schody, aby zejść na dół. Nie jest to dużo, wszystko jest pięknie ogrodzone. Zaraz będziemy na samym dole. Ale ta klatka schodowa, właśnie tędy schodzili żołnierze. Zresztą nomen omen, aby tutaj wejść, to też trzeba było mieć specjalne e, uprawnienia oraz kody. E, tam się dzwoniło przez telefon i tak dalej, była kamera live i tak dalej. Natomiast zobaczcie, jak wygląda wejście. To są drzwi e, odporne na właśnie wybuchy jądrowe. Cała śluza. Niesamowity temat. I to wszystko jest tak, jak było wyprodukowane. Nic nie jest jakby, wiecie, do, dosztukowane. Wszystko jest oryginałem. Tu jest właśnie ten telefon, o którym mówiłem.
Słuchajcie, żeby wejść przez te wielkie drzwi, ktoś, kto chciał to zrobić, najpierw musiał zadzwonić tym niebieskim telefonem, a następnie razem z osobą, która się znajdowała w środku, no bo tutaj były dyżury dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu, trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku, e, musiał zadzwonić, dostać zgodę, nacisnąć przycisk open. Osoba w środku też musiała wcisnąć ten przycisk open i dzięki temu otworzyły się te ogromne drzwi. Zobaczcie, tutaj są takie metalowe jakby rygle, które się otwierały, a same ogromne betonowe drzwi ważyły prawie trzy i pół tony. Jedne.
Tak, zobaczcie też, jaka jest szerokość tego muru. I teraz przechodzimy właśnie przez śluzę.
Do miejsca, które było przeznaczone do przeżycia.
I do miejsca to było...
Bo tam to było zakładane, że po tamtej stronie ludzie zginą, tu mieli przeżyć.
Tak.
Właśnie on chyba mówił, tak, że to jest jakby już jako bunkier przeciwatomowy.
Jesteśmy w Command Center, czyli tak zwanej sterowni i miejscu dowodzenia całym tym systemem Tytan. Musicie wiedzieć o tym, że tutaj zmiana miała dwadzieścia cztery godziny, były na niej cztery osoby, ale dwie były akurat tutaj przy tych konsolach i za chwilę do nich przejdziemy. Natomiast to, co jest istotne, na tych wszystkich wyświetlaczach tam widzicie wszystkie systemy, systemy hydrauliki, wody, pneumatyki, zasilania elektryczne. Generalnie jest wszystko, wszystko było sprawdzane i rzeczywiście, jeżeli coś było nie halo, załoga dostawała o tym informację. Sorry, że jest trochę głośno, ale już wam tłumaczę, w jaki sposób odpalało się te głowice. Generalnie y, przychodziły dwa kody na telefon, trzeba było je odsłuchać. Tutaj siedział dowódca, tam siedział jego zastępca. W tych teczkach były Wyświetlone u góry liczby. I te liczby musiały się pokrywać z tym, co on usłyszał w słuchawce, a po drugie, te liczby w tych teczkach musiały się pokrywać w dwóch. Więc jeżeli zamienili się teczkami i kody się zgadzały, znaczyło, że jest wszystko ok. Następnie przychodziła kolejna weryfikacja. Kod, który wyświetlał się tam u góry, to jest Butterfly Lock. W momencie, kiedy tam się wyświetlił kod losowych liczb, ale te liczby również zgadzały się z kolejnymi w tej tabeli, to był jakby drugi znak o tym, że jednak głowice muszą zostać odpalone. Wiecie, to chodziło o to, żeby nie było jakichś zakłóceń, obcego wywiadu i tak dalej. Następnie, chodź tutaj bliżej, mamy cały panel kontrolny przedstawiający sekwencję, zanim jest tak zwany lift off, czyli no, rakieta po prostu wystartuje do góry. I zobaczcie, że w tym miejscu jest kluczyk. Tak samo na tamtej konsoli jest klucz. One oddalone są od siebie o siedem stóp, po to, aby dwie osoby, aby jedna osoba nie mogła go przekręcić jednocześnie.
Zaraz Kuba wam opowie o tych kluczach, co się działo wcześniej, ale te klucze nie były tak od razu na tej konsolecie. One były w takim ściśle tajnym sejfie i te wszystkie kody były po to, żeby dwie osoby mogły otworzyć ten sejf. Otwierały ten sejf, bodajże tam jeszcze były inne polecenia i kartki i jeśli wszystko się ze sobą maczowało i zgadzało, te klucze mogły być wyciągnięte i wsadzone do tej konsolety, a później się działo to, co Kuba powiedział.
Tak samo tutaj były dwa zamki, tak? I każdy dostawał swój, swój kod, co nie?
I, i dowódca i właśnie jego zastępca dostawali ten kod, który się właśnie wcześniej zgadzał, o którym mówiliśmy, i na podstawie tego kodu byliśmy w stanie otworzyć właśnie ten sejf i wyciągnąć kluczyki, które tak naprawdę były takim przyciskiem uruchamiającym całą machinę śmierci.
Zastępca. Tak, tu jak powiedział pan, który oprowadza, że Red Button jest tylko w filmach, w rzeczywistości on nie istnieje, tak. Nie? Jak się odbywała cała procedura startu? W momencie, kiedy wszystkie kody się zgadzały, wszystko było ok, mieli potwierdzenie, tak odpalamy, przekręcali go w prawą stronę jednocześnie, musieli odczekać pięć sekund i tu już nie było odwrotu. Wszystkie te kontrolki po drodze wskazywały, co się dzieje. Między innymi zostały ładowane szybko, szybko akumulatory, to trwało około minuty. Następny temat, tutaj były coś w rodzaju takich jakby hamulcy hydraulicznych, one zostały odstrzeliwane i w tym momencie rakieta była uwalniana od samego silosa. Natomiast następnie y, następował zapłon, no i cały Titan startował po prostu do góry. Niesamowita rzecz i w tym momencie nie było powrotu. Natomiast co jest najistotniejsze, ci ludzie, co tutaj wystrzeliwali te rakiety, nigdy nie wiedzieli, dokąd ona poleci, bo jeżeli by poleciała, załóżmy, nie wiem, do Moskwy, no bo to głównie o to chodziło, a mieliby tam na przykład rodzinę znajomych, to mogliby się zawahać, a tak to nigdy nie wiedzieli, dokąd ona leci.
Zobacz, że to wszystko też było wygłuszone. Tablice.
Mhm.
Tam były też nazwiska osób. I przechodzimy teraz gdzie?
Do głowicy samej w sobie.
No, do silosa tak zwanego. I zobaczcie, że nie wiem dokładnie ile metrów ma ta droga, ale to wszystko jest y, na przykład na takim specjalnym zawieszeniu, widzicie? Że to wszystko pływa, wiesz?
No.
Zobacz, że to też jest oddzielone. Tu są takie wielkie sprężyny.
Też taka ciekawostka, jak rakieta była wystrzeliwana, no to w pobliskich miejscowościach, ale i nie tylko, no paręset kilometrów z tego miejsca można było czuć trzęsienie ziemi. Jak ona wylatywała i ta ogromna energia wylatywała z tego silosu, no to w pobliskich domach wszyscy wiedzieli, że coś się dzieje.
Wiedzieliby, gdyby się wystrzeliła. Na szczęście nigdy nie wystrzelono, ale też...
Nie no, wystrzeliwali.
Ale to te, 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 co latały w kosmos naukowe, no.
No tak, no ale to nadal było tak.
A, zobaczcie, tak wyglądają.
Wystrzeliwali, nie?
Co to są, skafandry?
Okej.
Rocket Fuel, czyli do, ludzie, którzy zasil- no, zajmowali się paliwem, mieli takie kombinezony.
Mhm.
Jeszcze też ktoś zadał mądre pytanie, co by się wydarzyło, gdyby, wiecie, ktoś atakuje i tutaj bezpośrednio trafia w ten silos. No to bezpośredniego uderzenia silos by nie przetrwał, ale już mile dalej, to ta strefa delikatna, ta soft strefa by zginęła, ale operatorzy tutaj by przeżyli. No i też ważna rzecz, Titan dwa nie był do ataku, on był do obrony. Eee, mógłby być wystrzelony tylko w wypadku wtedy, gdyby Rosja zaatakowała pierwsza, to była tylko na odzew. Titan dwa nigdy nie, wystrzelił, nie byłby wystrzelony jako pierwszy, tylko jako odzew.
Wiesz, po pierwsze to jest tylko teoria, <laughs> a po drugie jest też tak, że to był taki system trochę odstraszania, że nikt o tym nie, niby nie wiedział, ale w sumie to trochę wiedział.
I oni... I właśnie to podkreślali, że cały czas bezpieczeństwo poprzez odstraszanie i w teorii to zadziałało, bo cała założenia tej teorii przez odstraszanie miało polegać na tym, że jeżeli jeden z krajów zaatakuje, to drugi również przestanie istnieć, oba kraje znikną. Czyli nie ma w interesie żadnego z tych krajów, żeby zacząć wojnę.
Żeby zniszczyć samego siebie, no.
Dokładnie.
Dochodzimy do miejsca, które jest silosem.
No.
Alrighty, so here we are, level two of nine of the silo. It is
U S Air Force. <laughs> Siły powietrzne. Oni tu mają jeszcze, kurde, budowali Titany, kiedy my rzucaliśmy patykami w dinozaury. Kurde, no rozwala mi to łeb. O, tutaj są te właśnie kable, które z, do zasilania podłączone. I to nie jest makieta, pamiętajcie. I jak chłopaki, podoba wam się Titan?
No, powiem wam, że no, Gdyby można było tam jeszcze wejść i żeby nie było tylu tych ludzi, to jest tak niesamowite miejsce. To jest kolejne miejsce takich na mapie miejsc zimnowojennych, które trzeba zobaczyć, ponieważ no jest to, jakby nie było, pierwsza obrona Stanów Zjednoczonych przed atakiem nuklearnym ze Związku Radzieckiego, więc
Tak. Ja, ja chciałem powiedzieć, że to, co my kojarzymy z gier, na przykład Fallout, że tam wylatują, wiesz, rakiety, to właśnie z takich silosów to
Tak.
no.
miało się dziać, co nie?
Znajdujemy się w silosie I C B M, czyli międzyna, międzykontynentalnych rakiet balistycznych, tak naprawdę siewcu śmierci. Tutaj z samego założenia te rakiety miały być takim... To trochę można do szachów porównać. Wie-, oba kraje wiedziały o tym, że jeżeli jeden z krajów wystrzeli rakiety, to drugi również je wystrzeli. Ten silos by miał przetrwać pierwszy atak atomowy i to miała być taka zemsta za grobu. Wystrzelenie tych rakiet miało zniszczyć przeciwnika. Ale te rakiety były skonstruowane no, do siania śmierci, do zagłady, do takiej totalnej zagłady, ale wykorzystała je również nauka, bo trzeba pamiętać o tym, że jedynym takim wystrzeleniem te-, tej rakiety na szczęście był cel naukowy, ponieważ zostały wykorzystane przez NASA. dwanaście wystrzałów rakiet przez NASA przy projekcie Gemini. To wiecie, eksploracja kosmosu, te sprawy, dwa testowe strzały, wystrzelenia, dwa i dziesięć wystrzeleń załogowych. Więc ta rakieta Titan pozwoliła dziesięć razy, e, wynieść ludzi w kosmos, więc projektowana do celów takich strasznych, ale na szczęście wykorzystana tylko i wyłącznie do nauki.
Słuchajcie, to w ogóle jest Titan dwa. Titan jeden można powiedzieć, że był dużo taki mniej e, intuicyjny. Ta rakieta już jakby było, była następcą i ona też miała jakby dzięki temu większy zasięg, była trochę inaczej skonstruowana. E, pierwszy człon mógł tą rakietę jakby wynieść dalej, dlatego tak jak mówił wcześniej e, Kuba, ostatecznie ona miała zasięg szesnastu tysięcy kilometrów mniej więcej, więc zobaczcie, jaki duży zasięg ona miała. Wlatywała tak naprawdę już w stratosferę i tą stratosferą leciała u góry, tak żeby nie była praktycznie widoczna. Jak już zlatywała na dany obiekt, który był tym obiektem, który miał być kompletnie zniszczony, ponieważ ta rakieta mogła przenosić nawet ładunek do dziewięciu megaton, więc można powiedzieć, że gdyby uderzyła w ten obiekt, no to praktycznie zostałby on z, zdestabilizowany i praktycznie unicestwiony. A co więcej, z takich ciekawostek, miał powstać jeszcze Titan trzeci i on mógł przenosić ładunki do trzydziestu megaton, czyli praktycznie najsilniejsza bomba atomowa jądrowa, jaka uderzyła tutaj no, w sumie na naszej planecie, to była Car bomba, która miała pięćdziesiąt megaton. Więc zobaczcie, że wystrzelenie dwóch takich Titanów trzecich, które miały powstać, to było sześćdziesiąt megaton, czyli praktycznie no, Moskwa mogłaby zniknąć tak, z powierzchni Ziemi chociażby.
Totalna zagłada, nie?
No teraz.
Szkoda, że mamy tak mało czasu, co? Już musimy iść.
No.
Ale miejsce kozak. Ten korytarz jest niesamowity.
Jakby nie patrzeć, jesteśmy w I C B M-ie, to jest takie grube przeżycie.
No wiesz co? To jest, stary, coś, co zawsze też chciałem zobaczyć, co nie?
Takie trochę, trochę kosmos, trochę military, co nie?
Cieszę się z tego, że odwiedzamy takie miejsca, powiem wam, na świecie. W ogóle ta zimna wojna jest bardzo ciekawa. Nie chcę nic mówić teraz, bo no, jesteśmy jakby na przed, przedgraniczu, można powiedzieć, kolejnej wojny.
Oby nie doszło do niej.
Oby, oby, oby nie, nie doszło, ale zawsze te tematy właśnie mnie strasznie interesowało. Jak ci ludzie w tych latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, zobaczcie, jakie to były szachy, aby pokazać swoją potęgę, ale przy okazji jeszcze jaka to jest wojna dyplomatyczna, żeby mimo wszystko trzymać takie bomby i ich nie wystrzelić, nie? To też jest tak ciężko.
I co, idziemy już na górę. pięćdziesiąt jeden schodów. Co ciekawe, pani nas zapytała, czy jesteśmy w stanie wejść pięćdziesiąt jeden schodów.
Mhm.
Czy wyglądamy aż tak źle, ale zobacz, że w razie co była, była winda, to nie?
Dlatego trzeba było mówić, że nie.
Idziemy. To to takie małe jest, ja myślę, że to większe. Skończyliśmy zmianę, wychodzimy na powierzchnię.
Po dwudziestoczterogodzinnych zmianach, na szczęście.
Tak, dzisiaj, dzisiaj nie uruchomiliśmy głowicy, ale było blisko.
Ale już prawie. Już dostaliśmy kody, ale pomyliliśmy.
I tutaj weszliśmy na chwilę na zewnątrz, aby zobaczyć, e, jak wygląda silos od góry. Natomiast wiecie co, tak jak na niego patrzę, dobra, to jest logiczne. To się przesuwało w naszą stronę, on się po prostu otwierał. Nie, trochę na odwrót chyba. <laughs> Nieważne. <laughs> Chodzi mi o to, że to wcale nie jest jakieś takie ultra tajne, że no jakbyś miał satelitę, to byś to wyczaił, co nie?
Ale w latach pięćdziesiątych to wiesz, satelit nie było.
Przecież mnie, no jak?
Pierwszy Sputnik, pięćdziesiąty któryś, jak to budowali, to tylko samoloty szpiegowskie były.
No tak, no to to ma wtedy sens, co nie?
To miałeś te właśnie samoloty szpiegowskie, szpiegowskie, które latały na górnych warstwach troposfery i miały te właśnie systemy właśnie tych soczewek, żeby zrobić zdjęcia właśnie z wysoka.
Ale musiały wiedzieć, gdzie szukać, więc musiały i tak dostać dane wywiadowcze, żeby latać nad tym obszarem.
Tak. Okej, to ma sens, bo też zobaczcie, że to jest pomalowane na taki piaskowy kolor. Tak jak cała okolica dookoła też jest tak pomalowana.
No. Łukasz, byłbyś dobrym szpiegiem?
Najlepszym.
Nie zdemaskowaliby cię.
Tutaj też jest taka kratka, którędy wylatywały toksyczne opary, widzicie? Jest ostrzeżenie. No tam po prostu, no to paliwo przede wszystkim, no ale też nie tylko, też była kiedyś taka sytuacja, że wydarzyła się, e, coś tam spawali i zapalił się jakiś płyn hydrauliczny czy coś tam i pięćdziesiąt ileś osób po prostu spłonęło. O, tu będzie można zobaczyć Tytana od góry, bo jest chyba szyba wstawiona. Dokładnie. No, no, no. Tu można zobaczyć go od góry. O kurde. No, zajebiście, nic nie widać.
Ale to wygląda. Prawda, przez szybę wszystko jest zamazane, ale... Stary, patrzymy na międzykontynentalną rakietę, nie?
Robi to wrażenie.
No. Właśnie tutaj widzimy takie silniki, których było parę przy samym, przy samej rakiecie. I właśnie to był główny motor napędowy tego wszystkiego. Na takich silnikach ona była wyniesiona w tą właśnie stratosferę, a następnie leciała szesnaście, mogła polecieć szesnaście tysięcy kilometrów aż do właśnie celu, docelowego.
A, bo to jest w ogóle pierwsza część, tak jakby stage one i stage two, dokładnie.
Aha.
Bo jakby stage dwa był nad stage jeden, jak ten się odłączał i spadał, to wtedy wyłaniał się stage dwa i on pchał dalej, co nie?
A stage three robił BOOM!
To było dół.
Ubudu.
Ciekawe, czy AdBlue jest, ciekawe, czy o ekologię dbali.
jeden dziewięć. To jest jeden dziewięć T D I, to nie ma AdBlue.
Haha.
Co?
A widzisz to?
Co?
Na czerwono.
Please do not touch, okej. I tutaj kończy się nasza wyprawa po miejscu, które mogło zmienić losy świata. Na szczęście stało się tylko tak, takim prewencyjnym odstraszaczem. Jeśli doceniacie naszą pracę i podoba wam się to, co robimy i jakie miejsca odwiedzamy, no to zostawcie łapkę w górę, dajcie jakiś fajny komentarz, subskrypcję. Dziękujemy wszystkim ludziom, którzy nam pomogli, czyli naszym patronom. Teraz tutaj się wyświetlają ich nazwiska. No i co? Do zobaczenia na następnej wyprawie!
I uważajcie na grzechotniki.
A, czyli Rat Snake to grzechotnik.
Tak, sprawdziłem.